Dzień dobry wszystkim. Witamy Was prosto z Chorwacji, z Zadaru. Niestety przez ostatnie dwa dni padało, więc nadrobiliśmy z Marcinem wszystkie zaległości serialowe i filmowe. Wstaliśmy dzisiaj z nadzieją, że będzie słońce, ale sami widzicie. W każdym razie nie pada, więc jest nadzieja, że dzisiaj będzie lepiej. Taki mamy widok z naszego kampera, z naszej parceli. Dzień dobry, mężu. To co? Jakie plany na dzisiejszy dzień?
E, nie wiem. Mam nadzieję, że słoneczne.
Właśnie o tym mówiłam, że przez ostatnie dwa dni padało i kiepska pogoda była.
Mm.
Ja bym chciała wyskoczyć na jakąś dobrą kawę naszą wespą.
Musisz tutaj tak szukać i znaleźć kawiarnię. Mogę cię zawieźć.
Chociaż u nas jest restauracja, ale chciałabym do jakiegoś malutkiego miasteczka skoczyć.
Jest takie małe tutaj, chyba po lewo.
<laughs> To jest Zadar, nie.
Zadar. Zadar.
Nie, byliśmy tam przedwczoraj, ale tłum ludzi.
Coś większego?
Nie, tam było okienko pogodowe, w, po, poszliśmy tutaj tym brzegiem plaży.
Coś większego?
Trochę nam to zajęło, bo dziesięć kilometrów tam i z powrotem.
No, ale e, są dwie opcje. Albo idziesz pięć kilometrów wzdłuż wybrzeża, albo idziesz dwa i pół kilometra tą drogą, jak idzie się z, od recepcji cały czas prosto i się
No chyba na, chyba tam, chyba tamtędy pójdziemy.
jest dużo, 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 dużo szybciej.
Któryś dzionek.
No, tyle, że nie ma widoków.
No nie ma. I nie wieje.
Tu jest od, o, a tu jest od mariny do mariny.
Tak jest. To co? Szukaj dalej i się widzimy za chwilę.
No i szukamy. Hmm? Z kawą w ręku.
No to jedziemy.
Mm.
Aha.
Sprawdzam, czy żona za dużo nie zjadła.
<laughs> Bardzo śmieszne. Bardzo. Troszkę wam parki-, e, Boże, parkingu, kempingu pokażemy po drodze. Co robisz?
Tak dziwnie na nas patrzą ci ludzie. A to jest chyba parking dla tych, którzy przyjechali w ogóle bez rezerwacji. Nie chcą parceli, tylko po prostu nie mieli rezerwacji. Tam gdzieś na końcu jest camper service. Widzisz tego szarego kamperka?
Aha, patrz.
A, widzisz, przegapiłeś. No to wyjeżdżamy, nie muszą nas...
Masz to, piekarnia.
A tu jest piekarnia, Marcin mówi, dobrze. Jak się wyjeżdża. W którą? Tu do Zadaru. W prawo, a my jedziemy w lewo.
A gdzie idziemy? Do Zadaru, czy gdzie?
Nie, gdzieś do miasteczka jakiegoś. W Zadarze będą, będą tłumy. <laughs> Chyba zobacz na te chmury. Mam nadzieję, że nas nie zleje.
No i co, Barbara?
Udało się dojechać.
Trochę zwiedziliśmy.
Nie, to było masakryczne. Dojazd to był masakryczny. Chcieliśmy pojechać, pojechaliśmy w lewo. W prawo był Zadar, w lewo e, jakieś inne miasteczko, ale jaka była droga. Po prostu wszystko w budowie, plac budowy, także kończą apartamenty chyba na ten rok.
Wszystko w budowie. No nie, moim zdaniem jeszcze chwilę potrwa.
Ale niektóre tak, niektóre już ku końcowi były.
Ale jak zrobią to, to naprawdę będzie to kurort.
Więc musieliśmy <laughs> wrócić z powrotem do Zadaru. Jesteśmy w Marinie. Dużo Chorwatów.
No, siedzimy sobie.
Dwie cappuccino z wodą.
Mhm. cztery czterdzieści.
No.
Tada! Gdzie to jesteś?
W Zadarze. Tam chyba mieliśmy hotel, z tego co pamiętam, kiedyś jak byliśmy na tam.
Oj, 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 tam daleko, tam na samym końcu.
Myślisz, że tam mieliśmy?
Tak, bo sprawdzałem specjalnie na mapie. Na samym końcu tego cypelku.
Tam musi do tego mostu dojść i przez <laughs> bramę.
Mhm. Tam spędziliśmy Sylwestra kiedyś.
Tak, to chyba był jeden z, z lepszych sylwestrów.
Mhm. Adwent u Zadru.
Tak jest. Polecamy.
Psinka. Jak pogoda się zrobiła.
Zawsze jak, e, już drugi, czy zawsze, drugi raz idziemy do Zadaru, <laughs> jak idziemy, to się pogoda robi i jest upalnie, naprawdę.
I jest upał.
A na kempingu było tak pochmurnie, chociaż co po niektórzy zaczynali e, leżakowanie koło basenu oraz pływanie.
No myślę, że teraz już leżą.
Woda jest podgrzewana. Chłopcy sprawdzali, więc trzeba będzie też zamoczyć swoje
I co, przejdziemy tym mostem?
cztery kończyny. Tym mostem przejdziemy i możemy coś tam zobaczyć ciekawego.
No to idziemy. Go.
Nie czujesz się jak w domu?
Zależy. Czy pytasz o Polaków, czy pytasz o to, że tu już byliśmy.
O jedno i drugie.
Takie déjà vu małe.
No mało, tylko jesteśmy troszkę starsi.
Mhm. Tak chodzi, chodziliśmy wzdłuż tych murów.
No tak ciut, ciuciutkę. Nic się nie zmienił Zadar.
Tylko my starsi.
No. A my jesteśmy w parku i będziemy wchodzić powoli do centrum.
I zobaczymy się na zdjęciu.
Już nie będę korzystał z internetu, bo mam z internetu.
Na co pan czeka?
Na wodę. Zmęczyłem się. No, kawałek, kawałek tu jest, pięć kilometrów.
No jest.
Przecież tak szliśmy dzisiaj hybrydowo. Trochę tak, trochę tak. Więc zajęło nam to czterdzieści pięć minut.
Wzięliśmy hulajnogi.
Musimy dokupić jeszcze dwie. Niestety dzieci tak urosły, że nie da się już ich zabrać
Ja nie widzę nic kompletnie.
na doczepkę.
Jak Jedrek przede mną stoi, ale w ogóle to jest niebezpieczne.
Syn cię przerósł i teraz to ty jesteś na doczepkę na hulajnodze. Nie no, nie, mało bezpiecznie, więc jak były malutkie dzieci, no to można było je wozić. Teraz niestety idzie nasze zamówienie. Woda.
I ktoś się zmęczył.
Hmm. O, zobacz. O. U nas są inne napisy.
Frajerika, gość.
To jest gość.
Tak.
A tu jest pan.
A tutaj pan.
A gdzie żarty się wzięły?
Taką głupawkę dzisiaj mam.
A u nas co jest napisane? Przyjaciele?
Różnie. Różne są napisy. Dobrze, mężu. Zdrówka.
A mówiłem, że wodę kupiliśmy.
Pany.
Szukałem.
A co tu się dzieje?
A co ty myślisz? Majówka bez grilla?
Jaka majówka?
Majówka?
Majówka już była.
Tak. Ja nie miałem.
Przedłużona majóweczka.
O właśnie. My sobie tu grillujemy. Pokaż nad brzegiem morza.
No to wszyscy wiedzą, jaki mamy widok przepiękny.
A nam się trafiło.
Ale widzisz, wróciliśmy z Zadaru.
Mhm.
<laughs> No i zaczęło wiać.
Tak, właśnie. <clears throat> Mieliśmy iść na basen. A tam już w oddali widać, że to się zmienia klimacik, więc będzie padać.
Tak.
Ale jutro będzie słońce. Jutro słońce, pojutrze słońce, w sobotę słońce. Już nie umierać. Szkoda, że nas w niedzielę tu nie będzie.
No trzeba wracać.
Ale w majówkę to tu była pogoda petarda.
Tak.
Po trzydzieści stopni i no. Szkoda, że akurat nas tu nie było.
Ale cieszmy się.
Nie, ja
Cieszmy się, bo w Polsce jest jeszcze gorzej. Jest zimno.
wiem. No i nie ma takich widoków.
Hmm.
Mm. Już się zrobiłam głodna.
Coś tu improwizujemy.
Takie mamy zakończenie dzisiejszego dnia. Pada deszcz. Boże, jak tu mokro już się robi. Dobranoc wszystkim.